Cześć wszystkim. Właśnie sypnąłem kokoszkom pszenicy z jęczmieniem. Miałem dzisiaj nic nie kręcić. No ale wszedłem na YouTube'a i no, przeczytałem tam parę komentarzy. Słusznie mi tam kolega zwrócił uwagę, że każde leczenie powinno się sprawdzić. No i mam zamiar iść dzisiaj powkładać tam, gdzie mam oczywiście możliwość, kartki A4 białe papieru. Także zobaczyć mniej więcej, jak ta waroza się tam sypie. No to wszystko, słuchajcie, u mnie wynikło no, z braku czasu, trochę zaniedbanie. Jak podawałem ten kwas, no to już ledwie co zdążyłem do pracy. Zresztą dzisiaj też za godzinę idę. Także będę się streszczał. No, co tu dużo mówić, no. Zwracam honor faktycznie, tu dobrze, no też po to ja te filmy kręcę czasami, no ja popełniam jeszcze dużo błędów. Tu miał 100% kolega racji, że no każde leczenie się powinno sprawdzać. Ja też za bardzo już zawierzyłem tej metodzie, bo no stosuję ją paręnaście lat i wiem, że jest skuteczna. I no czasami po prostu, no co tu dużo mówić, no nie zawsze kontrolowałem ten osyp warozy. Poprzednio kontrolowałem po tych cegiełkach, w praktyce tam warozy nie było. A no musiała się sypać, bo jak sami wiecie, trochę przesadziłem z tym kwasem. A dzisiaj jest chyba dzień trzeci, tak? Dzień trzeci. No i zobaczymy tak na szybko, ile dalej tego kwasu odparowało. Ja się ubieram. No i zapraszam do oglądania. No, także tu, gdzie mam możliwość, jak widać, kartkę papieru wsunąłem. Tam jest siatka na dole. I zobaczcie, ile... <coughs> O kurde. Poczułem te opary. Ile w trzecim dniu już odparowało tego kwasu. Inwert dalej pszczoły pobierają. No czuć ten kwas, pomimo tutaj osiadkowanej denicy, no to unosi on się w powietrzu. Tu mam jakąś wkładkę, widzę, jeszcze miałem włożoną, ale tu i tak wentylacja jest. Warozy tu nie widać, ale tu jest, jak sami widzicie, dosyć duża przerwa. Kurde, coś tu porosło. Nawet nie wiedziałem, szczerze mówiąc, że mam tu płytę OSB włożoną, ale jakaś wentylacja tam jest od dołu. I ona też chyba nie dochodzi do końca.
No, także tak to wygląda. Tu ten panel mniej więcej powiedzmy jest na środku. A tam, gdzie mam za blisko ściany, no powiem wam, że daję ten kwas. To po prostu poprzesuwam. Tak, jeszcze raz słuchajcie. Jeszcze raz powiem odnośnie stosowania tego kwasu. <clears throat> Ja pokazuję, jak ja to robię. Być może nie mam jeszcze tak w 100% dopracowanej tej metody, ale po to też kręcę te filmy, no żebyśmy razem po prostu wyciągali wnioski, no i opracowali, no żeby była ta metoda najskuteczniejsza, jak tylko się da. Odnośnie tych podkarmiaczek, to zajrzymy za chwilę, czy tam pszczoły się dostają. Nawet nie wiedziałem, szczerze mówiąc, że są pokrywki na te podkarmiaczki. Także no, dzięki wielkie za podpowiedź w komentarzach. Jak sami widzicie, kręcenie filmów się przydaje. Zawsze można się czegoś nowego dowiedzieć. I tak jak mówię, wyciągajmy ze wszystkiego wnioski. Nie musimy też, nie musicie na przykład mnie naśladować, bo ja no niekoniecznie muszę wszystko robić idealnie. No, ja się ciągle uczę, no, ale tak jak mówię, niektóre metody już mam sprawdzone, tak, tą buteleczkę. Wiem, że ona po prostu działa, no i będę ją na pewno stosował. <clears throat> Włączę się przy następnym ulu. Tu mam akurat ul, jak widać, z pełną dennicą. Tyle kwasu odparowało. O, tak będzie dobrze widać. No tak jak mówię, tu starałem się później, jak to ciasto wyjedzą tutaj do końca, już resztka została, to mogę przesunąć bardziej na środek tą buteleczkę. Starałem się no, dać tutaj, tu widać dosyć dużo pszczół siedzi. Przypuszczam, że tu będzie kłąb właśnie w tym miejscu. Znaczy kłąb, czerw. <clears throat> Inwert pomału pobierają. Słuchajcie, odnośnie tego inwertu jeszcze ja może przykryję tutaj powałkę. Tutaj z tego propolisu powinienem to oczyścić, bo jest słaba wentylacja. Ale no nie wszystko się da idealnie zrobić. Odnośnie jeszcze tych podkarmiaczek, no. Te słoiki moim zdaniem to <clears throat> najlepiej wychodzą, bo można pomału, małymi dawkami dolewać. Jak sami wiecie, że pszczoły na samym końcu mogą, jeżeli jest dużo czerwiów w rodzinie, no to pszczoły mogą po prostu na samym końcu nie pobierać albo dużo wolniej pobierać. A no dolewanie do słoików, załóżmy litrowych najlepiej by było, no to no daje nam jakąś tam kontrolę, no nie? Jeżeli chodzi o podkarmiaczki, a może zajrzymy od razu do tej podkarmiaczki. O. <clears throat> I znowu jest to samo.
Znowu jest to samo, powiem wam, masakra. Domknąłem daszek tym razem dobrze, ale tu mi pszczoły powychodziły znowu. No nie, po prostu nie wytrzymam. Gdzieś jakiś luz tu jest za duży, widzicie? Jak się rusza podkarmiaczka i te pszczoły wychodzą. Ja słuchajcie, tą podkarmiaczkę w ogóle zabiorę, muszę kupić przykrywkę. Dzięki wielkie w ogóle, że doradziliście mi w komentarzu. Ja tą podkarmiaczkę dzisiaj zabieram i no dzisiaj już nie zdążę, ale jutro im po prostu, jutro im dam tutaj słoik. Jutro im dam tutaj słoik z inwertem. No mój błąd, moje niedopatrzenie. Tak nie powinno być. Tak, słuchajcie, nie powinno być, ale ja takich podkarmiaczek wcześniej nie stosowałem. Nie wiedziałem nawet, że są przykrywki na te podkarmiaczki. No szkoda, że to nie było w komplecie razem. No. Dobra, no. Dobra, no trzeba, słuchajcie, wszystko pokazywać. Zarówno te rzeczy, to co się udaje, to co się też nie udaje, nie wychodzi. Muszę zaraz wylać gdzieś, nie wiem, tutaj na trawę <coughs> z tej podkarmiaczki. Dobra, łączę się za chwilę. No i tak, a tutaj w tych plastikowych dennicach postanowiłem delikatnie dosunąć, tak żeby tam jakiś przewiew był. No i włożyłem tak samo białą kartkę, chociaż częściowo będę mógł zobaczyć, ile tej warozy się tam posypało. Tą podkarmiaczkę zabieram. No żałuję teraz, że nie sprawdziłem, nie kupiłem z pokrywką, bo bez pokrywki no to to jest jakieś nieporozumienie. Jak nie dołem przechodzą, to znowu tutaj coś było niedomknięte, pomimo że ul ma wręgi i został solidnie wykonany, to gdzieś te pszczoły i tak zawsze znalazły miejsce. No tak nie powinno być o tej porze, no pszczoły nam się nie mogą topić. Być może jeżeli dałbym tam słomy, tak jak kolega podpowiedział, no to może by się nie topiły. No ale najlepsze to by było szczelne zamknięcie, czyli muszę kupić taką przykrywkę. Nie wiem, na przyszły rok, na wiosnę na pewno te odkłady, które są tam słabsze, będę karmił. Także no zastanowię się, może pomyślę nad takimi podkarmiaczkami. Być może one są najlepsze, one chyba 4 litry mają, o ile się nie mylę. Także przy no, takiej większej pasiece, przy większej, no jak dla mnie większej pasiece, bo są dużo większe pasieki w Polsce czy tam na świecie. No ale ja, słuchajcie, wcześniej miałem około, no to wiecie jak jest, 10, 12, tam do 15 rodzin trzymałem w sezonie. No a w tym roku mam drugie tyle, więcej jak drugie tyle. No jak połączę, to myślę, że będę miał 30 rodzin, parę, 30, może 2, 4 rodziny. Także dla mnie to już jest dużo. Podkreślam do tego, że ja pracuję na etacie, też jak widzicie maszyny dookoła, zajmuję się rolnictwem. Także no chciałem założyć taką pasiekę, żebym mógł spokojnie w niedzielę dać sobie radę. Myślę, że poświęcając całą niedzielę jestem w stanie spokojnie te 40 rodzin ogarnąć. Tak mi się wydaje. Zobaczymy na przyszły rok. Dlatego zapraszam do śledzenia kanału.
Dzięki też tym osobom, które komentują, bo jak sami wiecie, no, wspólnie razem no, można dużo osiągnąć. I ja tak jak mówię, ja jeszcze dużo błędów popełniam. Może ktoś wyciągnie też coś z moich filmów, co robić, a czego nie robić. No na chwilę obecną, jeżeli chodzi o leczenie, no to najbardziej mi się sprawdzają te buteleczki. A jeżeli chodzi o leczenie zimowe, no to ja polewam kwasem szczawiowym. Tu jest też pełna dennica, także tu nic nie zrobię. <clears throat> Tu jest siatka. Może zajrzymy tutaj od razu. Zajrzymy tutaj od razu, jak tutaj odparowało. O, widzę, że pszczoły inwert wypiły. No powiem wam, jak na dzień trzeci dobrze to idzie. Przypuszczam, że około 4, 5, 6 dni powinno odparować wszystko. Tu zaraz włożę. Jest dennica, którą jak kiedyś robiłem, ona no nie do końca została tak dobrze wykonana. Zaraz, zaraz tam włożę, słuchajcie, kartkę. Dzisiaj już nie zdążę, ale jutro im doleję inwertu. Ale za to tutaj jeszcze mają ciacho. Także śmiało mogą korzystać. No wszystko okaże się po zakarmieniu. Zobaczymy, jak zakarmię pszczoły, ile tych pszczół będzie. Przypuszczam, że ta rodzina, no widać, że pszczoły jest dużo. Może ona być i na 9-10 ramkach, albo na 8, no zobaczymy. Wszystko okaże się po zakarmieniu. Tak samo jak odkłady chciałem łączyć po zakarmieniu, bo wtedy zobaczę, ile pszczoły się spracowało. No i tak jak mówię, odkłady na pewno nie mniej niż 5 ramek będę starał się zrobić. Dobra, na dzisiaj to by było tyle. I tradycyjnie chciałem Was zachęcić do dawania łapek w górę bądź w dół, jeżeli się komuś nie podobało. Chciałem zachęcić nowe osoby do subskrybowania mojego kanału. No i zapraszam do oglądania. Ja się zbieram do pracy, no na to popołudnie to powiem Wam, że no rano nie chcę się wstać, później poogarniam wszystkie rzeczy i na samym końcu chodzi tak, że biegami lecę się kąpać, zjeść, zrobić sobie jedzenie i do pracy. No. To na dzisiaj to tyle. Jak możecie, zostawcie coś po sobie. Zapraszam do oglądania. Jeszcze słuchajcie, taki update dogram. Ja staram się codziennie chodzić, kontrolować pasiekę, czy wszystko jest w porządku. Co prawda mam jakieś ciężarki, coś położone, jakieś kamienie na daszkach, czy tam cegły. No patrzę, sprawdzam, czy po prostu nic się nie przewróciło. Wczoraj mocno wiało. Te styrodury, no tu już jest trochę bałagan, one pójdą do likwidacji. Znaczy do likwidacji. Być może wykorzystam po prostu na daszki te płyty, które się da wykorzystać. Poobcinam je, mam maszynę i być może coś z tego się jeszcze zrobi.
No zobaczymy, zobaczymy. Słuchajcie. No wszystko jest, widzę, w porządku. Także no co, być może jak się uda, no to jeszcze jutro coś nagram. Albo pojutrze. A raczej pojutrze, bo jutro już jest sobota, tak? O ile się nie mylę, no to w sobotę to nie będę miał czasu, mam dużo roboty bardzo koło domu. I może w pole gdzieś pojadę, a w niedzielę, no w niedzielę, przeważnie staram się niedzielę poświęcić dla pszczół. Jak widzicie, u mnie jeszcze gdzie nawłoć, tam gdzie była skoszona, załóżmy, to jeszcze gdzieniegdzie żółta, pszczoły korzystają cały czas. No, także na dzisiaj to już tyle. Żegnam się z wami. O, grzyb. Ale numer. Także w niedzielę też z samego rana na pewno pojadę na grzyby, bo widzę, że już coś zaczyna się dziać. W internecie huczy. Jak możecie, to piszcie w komentarzach, gdzie, w jakim województwie, czy w jakim powiecie występują już jakie u was grzyby. Ja się w niedzielę wybiorę na miejsce, w którym rosną borowiki, kanie, kozaki i rydze. No i maślaki sitarze, ale ja tych sitarzy nie zbieram. Także na pewno dam znać albo nakręcę jakiś filmik. Zapraszam do oglądania, trzymajcie się, cześć, hej.